Siemanko moi mili. Dzisiaj rowerowo, grudzień i dziesięć stopni ponad, nawet zapowiadają dwanaście, także zajebiście. Stoję tutaj nieprzypadkowo, bo był to jeden z moich tematów, które gdzieś kiedyś w robocie robiłam. Tutaj właśnie budowaliśmy, budowaliśmy, znaczy wierciliśmy pod ten budowę tego tutaj parkingu i jak to zwał muzeum e, przy sztolni Królowa Luiza. Tutaj były strasznie bardzo dziwne warunki geologiczne. Pamiętam, że tu mieliśmy takie problemy, że aż po prostu byłam w szoku, że taka zmienność tutaj występuje. No a ogólnie jesteśmy w Zabrzu i jadę szukać jakichś ciekawych tematów. Zobaczymy, co dziś znajdę. I kolejne fajne miejsce, nadal w Zabrzu. Nie, żebym chwaliła to Zabrze, ale faktycznie naprawdę przed chwilą ten Urząd Miasta wywołał na mnie bardzo pozytywne wrażenie. W porównaniu do Urzędu Gliwic po prostu no wymiata. Tu jesteśmy przy takim miejscu. Tu też mam wspomnienia swoją drogą, bo tutaj kiedyś wierciliśmy. Byliśmy bardzo podjarani, że odkryliśmy piwnicę pod piwnicą tego miejsca. No, odkryliśmy, to może za dużo powiedziane, ale było coś tam na rzeczy.
I tam widzimy tą właśnie piękną wieżę ciśnień, która niestety już uległa kiedyś bodajże pożar tam się od jakiś dział. No i wygląda jak wygląda. Jest i ona, piękna wieża. A dzisiaj są kolory. Światło jest po prostu zajebiste. Tak mi się trafiło po prostu. <laughs> Jak na grudzień, tak ciepło. Fantastyczna pogoda jest dzisiaj. Kurczę, tam chyba ktoś odbudował ją na górze, bo ona chyba nie miała dachu. Ale jak ją widać wewnątrz, niesamowicie piękna jest. No ma klimat, zwłaszcza otoczenie robi też duże wrażenie. Jak tu są te budynki po hucie dawne i one znalazły zastosowanie w formie jakichś magazynów i sklepów. Dbają tutaj o to, remontują. Świetna jest ta wieża. Kurczę, straszny żal, że się nie da wejść do środka, jak zwykle. Przed chwilą widziałam taką fajną kamienicę, do której też nie było wejścia niestety. A była bardzo urokliwa i duża. Ale te cienie tych drzew ładnie się prezentują. Super. No ta, ta wieża przetrwa, wiecie, bo ona dostała tą magiczną tabliczkę niebiesko-białą. Nie każdy zabytek niestety paradoksalnie rzecz ujmując to dostaje, nie? Ale ta dostała. Więc ma po prostu szansę przetrwać. Nawet więcej niż szansę. Już pewnie mają jakieś plany z nią związane.
No i oto i ona. Wieża strażacka. A tam dalej jakieś pozostałości po innych ruinach. Kurczę, powiem wam, fajne to Zabrze. Tutaj nawet się nie da jeździć na rowerze, bo ja nawet nie przejechałam jeszcze, kurczę, dziesięć kilometrów, a już mam po prostu co chwilę coś na oku, tak? Jadę. Ja tu się zatrzymam, tam się zatrzymam, mówię, kurde. Dzisiaj akurat sobie testowałam jakąś tam apkę, ile kilometrów ujadę i się okaże, że tak mało, że będę się śmiać, no ale dobra, no. Nieważne. Grunt to wyjść z domu i nie siedzieć przed telewizorem, takie mam zdanie. Powiem wam, nie wiem, czy tam jest jakieś wejście, no chyba nawet schodów już nie ma żadnych. O ile tam w ogóle były jakieś schody. Może tam była tylko jakaś drabina. Idę zobaczyć z drugiej strony. Ale fajnie się prezentuje, kurczę. Nie ma, nie ma niestety żadnego wejścia tam. A, a miało być tak pięknie. No właśnie, w Zabrzu dużo ruin, ale ja zgłaszam reklamację, że nie da zwiedzić. <laughs> I tak widzę tu jakieś ruiny obok. Ale nie bardzo wiem jeszcze, jak się tam wdrapać. Idę zobaczyć. Kurde, błota dużo. Co to mogło być? Trochę mi się kojarzy z kopalnią. No tu była taka hałda zaorana. Cały ten park to jest taka hałda w ogóle. Słyszeliście takie coś jak park bez drzew? Bo w Zabrzu to jest właśnie modne chyba jakieś. Są takie parki, to się nazywa park. No ale jeżeli jest bez drzew. Kurczę, fajnie, w środku schodki, nie? A jak tu wejść? Nawet jakbym tam weszła, to bym nie zeszła. <laughs> A ja mam problem największy z zejściem z czegoś. Hmm. A właściwie po co tam wchodzić? Nic takiego tam nie ma, nie? Pusta betonowa konstrukcja.
Może jakiś widok chociażby był. No kurczę, to jest właśnie to. Zabrze, bardzo dziękuję, że masz dużo urbexów. Bardzo, bardzo nie dziękuję, że trudno coś zwiedzić. Widziałam po drodze kilka miejsc. Hmm, tu nie ma wejścia, tam nie ma wejścia. No, co zrobić? Nacieszyć oko z zewnątrz pozostaje. Tam jest tyle fajnych budynków po drodze, takich, wiecie, nie, nie typowych urbexów, tylko takich... O, tu jest wejście, zobaczcie. Się wchodzi na tą gąbkę, odbija się od niej z lekka, łapiąc tą linkę, podciąga się troszkę do góry. No i z rozpędu trzeba tam wejść. Ale no, zeskok potem rozumiem też na tą gąbkę. Taki isofer, taki kurde, wszędzie się wgryzający, łe. Nie za bardzo. O, tu jest zejście, przepraszam. Tutaj się skacze na materac. Miękko, wygodnie. <laughs> Dobra, kurde, słuchajcie, idę, bo gadam głupoty, ale po prostu humor mam dobry. Tutaj znowu widzimy jakieś ruiny, pozostałości po, nie wiem, jakimś takim, jakby to zwał, forcie czy bunkrze. No to są w ogóle takie tajemnicze te miejsca. Te skarpy już, te różnice wysokości same w sobie budzą pytanie, co tam się jeszcze mieści w tej ziemi. No. Nie wiem, czy dostanę jakiś order za to, że tak to Zabrze uwielbiam, ale... <laughs> ale podoba mi się. Tu daleko sobie nie ujechałam, bo już coś ciekawego widzę. Zarąbiste wagoniki. Jeden i obok jest drugi. Ale świetne po prostu. No i patrzcie, tu widzę znowu jakieś ogromne ilości urbexów. Jestem zupełnie niedostępnych, co mnie drażni. Ale piękny budynek. Śliczny. Ekstra.
No i spójrzcie tylko na to, moi mili. Jaki piękny urbex, ale chyba wątpię, że dostępny. Przynajmniej od frontu zamurowany, ale jaki tam jest piękny balkon i ten mur pruski. Niesamowity, prawda? Po drugiej stronie jest znowu jakiś zagospodarowany budynek z takim murem pruskim. Remiza strażacka, z tego co zaobserwowałam. A ten był na sprzedaż, z tego co tam widzę. Widać tam jakieś pozostałości numeru, ale nie za bardzo widać jaki numer. Ale to chyba jakiś przetarg może był miejski czy coś takiego. Ale świetny budynek. Zobaczmy go sobie z każdej strony możliwej. O, piękny. No jestem pod wrażeniem, powiem wam, że takie urokliwe budynki stoją tutaj puste, bo wiem, że Zabrze dba, no ale ten jeden jakoś tak, kurczę, opustoszony. Może, może ktoś już planuje coś z nim. A obok jakiś też taki budynek techniczny, też pusty. A za nim już chyba zamieszkały, czy nie? Też pusty. Kurde, jakie to są niesamowite te domy. Zaczepiste są świetne.
To wygląda nieziemsko po prostu. Na domiar złego widzę, że jest tam potencjalnie wejście. Może przez to okienko. <laughs> Jakby ktoś był taki zdolniejszy bardziej niż ja. A tutaj widzę, są też takie jakieś pozasłaniane świeżo. Pewnie to były wejścia. Pewnie dużo ludzi to zwiedziło i teraz żal mnie skręca. Kurde, jaki ten budynek jest naprawdę zajebisty. No, kurczę, dla jakichś takich odważniejszych tutaj po tym daszku, nie? Szłoby się wspiąć. Ja to jestem taki, kurde, wiecie. Tutaj było wejście zarąbiste. Wystarczyłoby tą dyktę zdjąć i już. No tak strasznie, wiecie, to jest centrum miasta, nie? A no, przeciwko są strażacy. Nie policja wprawdzie, ale strażacy. Kurde, nawet nie wiem, czy to widać, ale tam są takie drobne detale. Bardzo ładne, takie jak takie serduszka na tych okiennicach. A tam są takie znowu rzeźby. To jest nieprawdopodobne.